Na drzwiach gnieźnieńskich znajduje się święty Wojciech, który podobnie jak Chrystus przychodzi na świat, ofiarowany jest w świątyni, wypędza złego ducha z opętanego, działa cuda, naucza, wreszcie znajduje spoczynek w grobie. Ale jest to też imitatio sacerdotis, a więc naśladowanie misji kapłańskiej. Wojciech modli się, głosi Ewangelię, chrzci, odprawia mszę świętą. A oczy wszystkich były w nim utkwione. W tego kapłana, biskupa, świętego Wojciecha, jako klerycy, jako kapłani się wpatrywaliśmy i wpatrujemy. A oczy wszystkich były w nim utkwione. Tym biskupem, na którego życie patrzyliśmy, był ksiądz prymas kardynał Stefan Wyszyński. Gdy przychodziliśmy do seminarium, był we więzieniu. Czekaliśmy na jego powrót, modliliśmy się. Potem ta radosna chwila. Prymas wraca. Zawsze głęboko to przeżywaliśmy, gdy do nas przychodził. Patrzyliśmy na jego życie, na jego posługę biskupią i doczekaliśmy chwili, kiedy tu stanęliśmy w tej katedrze i tu zostaliśmy przez niego wyświęceni. I powiedział nam słowa, które w trzech zdaniach bym chciał wyrazić, ale jeszcze każde krótko rozwinąć. Pozostańcie zawsze jedno z biskupem. Nie lękajcie się. Zwyciężajcie przez miłość.
Idźcie przepowiadać dobrą nowinę życia i radości. Pozostańcie jedno z biskupem. I tak nam mówił. Jak Chrystus przyszedł na świat czynić wolę nie swoją, ale tego, który go posłał, Ojca, tak i wy. Najmilsi, pójdziecie na szerokie pola archidiecezji, aby czynić wolę tego, który was posłał, biskupa. I o tyle pozostaniecie na właściwym poziomie waszego kapłańskiego życia, o ile czynić będziecie wolę biskupa, o ile też tylko pozysk- o tyle też tylko pozyskacie zaufanie ludu Bożego, który ma głęboki zmysł współ, wspólnoty nadprzyrodzonej poprzez biskupa i Ojca Świętego i niewidzialną głowę Jezusa Chrystusa. Gdybyście nawet najmądrzej postępowali, ale według własnej woli, nie będziecie z biskupem, nie będziecie z Kościołem. A gdybyście nawet nieudolnie i niedostatecznie służyli ludowi Bożemu, ale w jedności z waszym biskupem, wówczas sam lud uzupełni waszą słabość. I tak Bogu dziękujemy, że trwamy w jedności z biskupem. Jest nas coraz mniej, ale jeszcze Bogu dzięki. Dziewięciu tu nas żyje. Dzisiaj celebruje także wasz proboszcz Karol, który tu jest pielgrzymem. Nie lękajcie się, zwyciężajcie przez miłość. A wtedy dużo szkalowano Kościół i prymasa. I takie były sytuacje trudne. Prymas mówił do nas, posyłając nas, Chrystus przestrzegał uczniów swoich, nie lękajcie się. I ja was o to proszę, nie lękajcie się, dzieci moje najlepsze i przyjaciele mego biskupiego posłannictwa. Niech lęk nie będzie ani poprzez moment gościem waszych serc. Pamiętajcie, wystarczy miłować, Bo doskonała miłość za drzwi wyrzuca lęk. Tylko wtedy będziecie pełni lęku, gdy zabraknie wam miłości. Ale jeżeli będziecie miłować, lęk nie będzie miał przystępu do waszych serc. I wreszcie idźcie, przepowiadajcie dobrą nowinę życia i radości. I myśmy wyszli stąd. I przez te pięćdziesiąt pięć lat, nawet jako seniorzy, stale głosimy Ewangelię i swoim życiem, i przez nauczanie, i przez udział w cierpieniu Chrystusa, bo lat coraz więcej. Jak kiedyś mówił dowcipnie jeden, że gdy byliśmy młodzi, to na śniadanie tam jadaliśmy dobre rzeczy, a teraz to tam mało jemy i mamy garstkę lekarstw. Tak to idzie potem. Potem jest ta garstka lekarstw. I tak to jest udział w cierpieniu Chrystusa, ale oczy nasze są w Niego wpatrzone. On nie tylko mówił, ale On żył i dawał świadectwo. Nie lękajcie się. Stawał w obronie wiary, wolności religijnej, poszedł do więzienia, a tam w zapiskach mamy takie słowa. Jeśli Ci, Ojcze, jest potrzebne coś więcej, niż dotychczas się dzieje ze mną, to czynię. Jeśli Ci jest potrzebne moje więzienie, piwnica dla mnie, udręki śledcze, procesy, widowisko z Twego sługi, oszczerstwa i pośmiewiska, wzgarda pospólstwa i wszystko, czego sam tylko pragniesz, otom ja. Oddajemy się z ufnością Bogu, wszystko Mu powierzamy, oddajemy się Matce Najświętszej, której był takim czcicielem. Ta katedra jest pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i staramy się go naśladować i wszystko stawiać na Maryję. Amen.
Polecamy Ci także naszych jubilatów, którzy w pięćdziesiątą piątą rocznicę święceń dziękują Panu Bogu za odebrane łaski, aby cieszyli się błogosławieństwem i opieką Matki Najświętszej oraz wstawiennictwem świętego Wojciecha. Chryste Kapłanie, wysłuchaj nas. Polecamy Ci dzisiaj także wszystkich pielgrzymów, którzy przechodzą przez tę prymasowską bazylikę od rana i jeszcze będą ją przemierzać do wieczora, aby ich modlitwa była wysłuchana. Chryste Kapłanie, wysłuchaj nas. Modlimy się za naszych drogich zmarłych, także kapłanów, którzy trudzili się, aby Twoje Królestwo przybliżyć powierzonym im wiernym i polecanego w tej mszy świętej pamięci Dionizego o łaskę życia wiecznego. Chryste Kapłanie, wysłuchaj nas. Panie, pobudzaj nas do dziękczynienia za posługę naszych duszpasterzy, szczególnie gdy patrzymy na dzieci komunijne, które korzystają z kolejnych sakramentów świętych. Chrzest, sakrament pojednania i komunia święta. Aby wspierani modlitwą i życzliwością wzrastali w łaskach u Boga i u ludzi. Chryste Kapłanie, wysłuchaj nas.
Jezu Chryste, najwyższy i wieczny Kapłanie, wielbimy Cię za Twoją ofiarę, która dała nam nowe życie. Wstawiaj się za nami u Ojca, abyśmy osiągnęli świętość i chwałę nieba razem z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. W Jego imieniu odnawiają oni ofiarę, przez którą odkupił ludzi i przygotowują dla Twoich dzieci w dzień ucztę paschalną. Otaczają oni miłością Twój lud Święty. Karmią Go słowem i umacniają sakramentami, poświęcając swoje życie dla Ciebie i dla zbawienia braci. Starają się upodobnić do Chrystusa i składają Tobie świadectwo wiernej miłości. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, z radością wołając.
Święty, święty, święty Pan, Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Bogu dziękujemy i się cieszymy, że tu jesteście. Niech Wam Pan Bóg stokrotnie wynagrodzi, a Matka Najświętsza wyprosi Wam potrzebne łaski i święty Wojciech. I na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.